Cześć! Gdy ostatnim razem prezentowałem Wam pilota razem z odbiornikiem, postanowiłem pójść za ciosem i pociągnąć temat komunikacji podczerwienią. Jak zapewne dla tych, co oglądali mój poprzedni odcinek, wszystko będzie wiadome. Dla tych, którzy tego nie zrobili, to link do odcinka z podstawową komunikacją znajduje się pod filmem i również dla tych, co mają włączone adnotacje, powinno się gdzieś pokazać właśnie w oknie w tej chwili. Używam odbiornika TSOP 2236, który chodzi na częstotliwości 36 kHz. I w poprzednim filmie miałem go wpiętego w płytkę stykową i podczepionego pod Arduino w sposób następujący. Tak, to ma trzy nóżki tutaj. Jedna idzie do masy, druga idzie do zasilania, a trzecia przez opornik 220 V do pinu 7 w Arduino. Dodatkowo, aby zaprezentować działanie już tego i żeby, że tak powiem, kontynuować temat, mam podpięte trzy diody pod piny 0, 3 oraz 4. A zaczniemy tam, gdzie żeśmy skończyli ostatnim razem, czyli przy sketchu sczytywanie sygnału z pilota. Tutaj jedyne, o czym musicie pamiętać, to o tym, żeby ustawić sobie tutaj ten pin, którego używacie do odczytu, tak jak w moim przypadku jest to pin 7, także jeżeli używacie jakiegokolwiek innego, to zmieńcie tutaj to. No i ten sketch po prostu sczytuje informacje z pilota i daje je nam w postaci decymalnej, dzięki czemu będziemy mogli coś z nimi dalej zrobić. Ja tutaj na razie mam podpięte tylko trzy diody, tak więc spróbuję tylko trzy diody tutaj z nimi się zabawić. I mamy jedna przycisk czerwony 1177, 1173 foto i display 986. Ok, i po prostu przerobimy nieco funkcję loop, tak żeby ona nam dawała tu jakieś wyjście na tych diodach. Ja już mam tu przygotowane. Możemy tu użyć dwóch funkcji. Możemy użyć funkcji case albo if. Akurat w tym przykładzie posłużę się funkcją if, w następnym przykładzie posłużę się funkcją case, dzięki czemu będziecie mieli zrobione oba przypadki. Teraz tak, troszkę przesunę to, tak żeby pilota było dobrze widać, ok.
I teraz tak, w momencie kiedy wciśniemy guzik czerwony, no to ma się na serial monitorze wyświetlić napis czerwony i ma się zaświecić dioda zerowa, czyli ta, i tak dalej, i tak dalej. Czyli wgrywamy ten program. Na końcu dałem przerwę 300 milisekund, bo jak pamiętacie, jak widzieliście przed chwilą, w momencie wciśnięcia jednego przycisku ta funkcja powtarza się przez 4 razy, więc myślę, że nie ma sensu, żeby 4 razy kazać się zaświecać diodzie, bo jeden raz wystarczy, także wrzuciłem tu przerwę 300 milisekund. No i wgrywamy to do Arduino i sprawdzamy, co się będzie działo. Ok, także nie wiem, odpalę również może serial monitor, żeby było widać, że wszystko chodzi i buczy. Ok. No i wciskamy klawisze. Najpierw czerwony. I jest czerwony. Następnie foto. I jest foto, display. I jest display. Wy tego nie widzicie, albo może nie wiem, widzicie, ale te diody naprawdę potrafią świecić. A to, co jest tutaj się dzieje, to jest po prostu jakaś porażka. To jest taka bryndza, że tak naprawdę one ledwo, ledwo co się świecą. I szczerze wam powiem, nie potrafię zrozumieć tego fenomenu, dlaczego tak się dzieje. A dlaczego użyłem pinów 0, 3 i 4? Otóż dlatego, że pin trzeci to jest pin PWM, czyli oznacza to, że możemy na niego użyć tej komendy analog write i wtedy nie musimy podawać funkcji high, tylko jasność 255. Natomiast pin czwarty to jest analogowy pin szósty, czyli tak samo jak w poprzednim przypadku, zamiast digital możemy tutaj dać analog write i wtedy to nie będzie 4, tylko A6 i też damy 255, czyli maksymalną jasność. I co się dzieje, jak to wgramy do Arduino? Już nie będę otwierał serial monitora, bo już wszyscy wiemy, że to wszystko działa. Czyli wduszamy najpierw czerwony guzik i zapala się nam dioda. Ona się bardzo słabo świeci, uwierzcie mi. Teraz wciskamy foto i jak widzicie, to jest prawidłowa jasność tej diody. I potem wciskamy display i również. I muszę wam powiedzieć, że nie potrafię zrozumieć, z jakiego powodu diody, które są które są podłączone do portów digital, nie wiem, nie dostają odpowiedniej ilości prądu. W związku z tym stwierdziłem, że spróbuję pobawić się z biblioteką. Aby pobawić się z biblioteką, musimy nieco zmodyfikować nasz układ. To znaczy wyrzucamy tutaj z tego układziku ten opornik, bo nie będzie nam już potrzebny, i podpinamy wyjście z tego czujnika bezpośrednio. I w tym wypadku musimy zmienić pin, także z 7 przenosimy się do pinu bodajże 11, a reszta pozostaje bez zmian. Bibliotekę już mam wgraną, także nie ma z tym problemu. Oczywiście udostępnię ją również pod spodem pod filmem, a także na moim Google Drive powinien być link. Także wybieramy sobie z przykładów. Jak wgrać bibliotekę chyba nie muszę mówić, bo już tyle razy żeśmy to robili w poprzednich filmach, że nie ma sensu, żeby się w ogóle za to, żeby marnować na to czas. I wybierzemy taką prostą funkcję, taki prosty przykład IR Receive Dump. I to jest programik, który po prostu sczytuje sygnał z pilota, tak jak ten poprzedni program. I zobaczymy, czy po prostu nasze diody będą się świeciły bez konieczności ustawiania ich za pomocą, nie wiem, analogów, pinów analogowych. Chciałem Wam jeszcze powiedzieć, że tak chcąc zagłębić się w ten temat, spróbowałem również podłączyć Arduino Uno, znaczy to Uno, to Arduino, tego klona, którego kupiłem niedawno w Chinach, i jest dokładnie ten sam efekt, także nie jest to tak, że moje Arduino jest trafione i puszcza jakiś badziewiasty sygnał na te piny digital. Mogę powiedzieć, że w tej drugiej płytce jest chyba jeszcze gorzej, jeszcze słabiej. Te diody świecą, jeżeli puścimy na nie sygnał digital. Dobra, dosyć gadania, wgrywamy to do Arduino i zobaczmy na serial monitorze, co tam się będzie działo, jak będziemy wciskać poszczególne klawisze. Może tak, otworzymy sobie serial monitor i również będę używał na razie trzech klawiszy, czyli wciskam pierwszy, o, i mamy tu całą informację na ten temat i kod w tym momencie jest 4C9D. Jeżeli chodzi o klawisz foto, to 549D i trzeci klawisz display to jest 5BC. Oczywiście cała reszta mnie tu za bardzo nie interesuje, więc szybko zmodyfikuję ten program. Jak widzicie, on tutaj po prostu uruchamia ten czytnik, a następnie wyrzuca tutaj jakieś nie wiadomo jakie wartości. Także z tego, co widzę tutaj, tu jest funkcja dump, której my tak naprawdę tutaj wcale nie potrzebujemy, więc jak ją sobie po prostu wyrzucę, to po pierwsze, tak żeby on był bardziej przejrzysty. Na razie też, żeby mieć większą przejrzystość, również wyrzucę tutaj te dopiski autora i wyrzucimy sobie tutaj tego dumpa. Ok, jak widzicie, z biblioteką jest o wiele prościej, zaledwie kilka linijek, czyli na początku ustawiamy sobie pin, który mamy odczytywać dane z pilota. Następnie są tam dwie linijki jakieś tam konfiguracyjne. Następnie jest serial begin po to, żebyśmy mogli coś zobaczyć na serial monitorze i po prostu to załącza nasz odbiornik IR. Teraz, ponieważ ja nie lubię tych kodów heksadecymalnych, to ja sobie użyję po prostu zwykłego deca, czyli poproszę, żeby mi to wyświetliło Arduino w formie normalnych cyferek. Także wgrywam to po raz kolejny i zobaczmy, jak to będzie wyglądało tym razem. Ok, czyli mamy tutaj nasz kod, a resztę to są jakieś śmieci. I myślę, że podobnie jak w poprzednim przypadku, trzeba tutaj po prostu dać przerwę po wszystkim. Tak więc myślę, że na koniec jak damy delay i tak jak w poprzednim wypadku 300 milisekund, powinno załatwić sprawę. Ok, i sprawdźmy w tej chwili, jak to wygląda. Otwieramy serial monitor. No, myślę, że przerwa 300 milisekund jeszcze jest za mała, także dodamy jeszcze 500 milisekund. Ale jak widzicie, już to zaczyna mieć ręce i nogi. Także guzik czerwony to jest 19613. Foto to jest 21661, a display to jest 1468.
I tym razem użyjemy funkcji switch, tak żeby nie było nudno. Także użyliśmy przedtem funkcji if, a teraz użyjemy funkcji switch i dzięki temu będziemy mogli tutaj będziemy wiedzieli więcej, jak to wszystko zrobić. Więc jeżeli chodzi o switch, no to wybieramy switch, to co nam się wyświetliło, czyli tutaj tę wartość decymalną i w przypadku, jeżeli zostanie wciśnięty guzik 19613, czyli czerwony, to ma się wyświetlić napis czerwony i zaświecić się dioda na pinie zerowym. To samo drugi guzik na pinie trzecim i trzeci na pinie czwartym. Ok, to wgrywamy to po raz kolejny. No i sobie powklejałem, ale chyba zapomniałem o jednym nawiasie. Alright. Wgrywamy po raz kolejny. No i zobaczmy wynik. Czyli tak, otwieramy serial monitor. Tu mamy podgląd na diody i wciskamy pierwszy guzik czerwony. Dioda się zaświeca. Wciskamy drugi, foto również się zaświeca i trzeci display również się zaświeca. Zapomniałem wydłużyć czasu troszkę. No ale wam powiem, że również te diody słabo świecą. I myślę, że to chyba taka uroda tego nie wiem, tych zabaw z pilotem, bo nie wiem, jak sprawić, żeby zapalić te digitale bardziej. Myślę, że tu jest coś to Arduino nie domaga po prostu prądowo, bo zasilanie, które wychodzi stąd, to jest plus 5 V i dostaje się te 5 V do tych diodek, także myślę, że po prostu brakuje natężenia tego prądu w takim stopniu, aby te diody świeciły porządnie. No ale nic, to próbujemy teraz zrobić, nie wiem, trzy różne rzeczy na tych diodach, tak żeby one robiły to, co chciało. Czyli spróbujemy za pomocą czerwonej diody włączyć i wyłączyć, ją włączyć i wyłączyć za pomocą tego samego guzika. Drugą spróbujemy rozjaśnić i przyciemnić, a trzecią diodę spróbujemy podłączyć pod przekaźnik i zasilać nią urządzenie na 220 V.
Tak więc musimy nieco zmodyfikować nasz system.
I tak, pin 0 zostanie tak jak jest. Właściwie może włożę to w pin drugi. Zobaczymy, bo może tutaj to TXRX, może to również stanowi w jakiś sposób o jasności tego, ale nie za bardzo chce mi się w to wierzyć. Tutaj rozbrajam tą trzecią diodkę i to podłączymy za pomocą diody Schottky. Ok, do pinu na przekaźniku takim. Czyli tutaj jest dosyć prosta sprawa, bo tylko musimy wbić się w in i podłączyć zasilanie, czyli VCC oraz masę. Tu jak, nie wiem, w którymś poradniku już miałem, używałem tego przekaźnika. On jest podłączony bezpośrednio pod 5 V, czy 5 V. No i ok, to mamy załatwione również. Czyli tak wygląda nasz finalny układ, czyli dioda pierwsza podłączona pod pin drugi, druga dioda podłączona pod pin trzeci, który jest również PWM, dzięki czemu będziemy mogli ją przyciemniać i rozjaśniać. Natomiast trzecia dioda podłączona pod pin czwarty, który jest również pinem analogowym szóstym i w momencie, kiedy sygnał jakby cyfrowy nie będzie dawał rady, no to będziemy mogli wówczas użyć tego pinu jako pinu analogowego i dać odpowiednią moc temu pinowi, tak żeby był w stanie uruchomić ten przekaźnik.
Wracamy do sketcha i tu już mamy przerobiony przeze mnie nieco sketch, tak żeby odpowiadał naszym potrzebom. To, co zmieniłem, dodałem tutaj dwie zmienne. Jedna to jest boolean stan zerowy i druga zmienna to jest moc. Już Wam mówię, o co tu chodzi. Czyli tak jak na początku w przypadku wciśnięcia klawisza czerwony powinna się zapalić nam dioda, ta pierwsza, która jest w tej chwili podpięta pod pin drugi. Także to jest prosty po prostu włącznik, który trzyma to wyjście. Następna rzecz to jest przycisk foto, czyli ten tutaj drugi. I on miał włączać diodę podpiętą pod pin trzeci,
No i on będzie to robił za pomocą analog write, tak żeby ona się zaświeciła z całą mocą, ale dodatkowo jeszcze użyłem tutaj tych dwóch klawiszy T i W, które tak ładnie mi przypasowały i one będą po prostu rozjaśniać i przyciemniać tą diodę podpiętą pod pin drugi. I w momencie, kiedy wcisnę ten klawisz T, który już wcześniej sprawdziłem, ma jakby wartość 11419, to w tym momencie moc będzie wzrastała o 25 punktów, jeżeli ta moc początkowa była mniejsza niż 231. No to ma sens, bo jeżeli to ma mniej niż 231, czyli 230, to jak dodamy 25, to mamy 255, co stanowi maksymalną jasność tego wszystkiego. I wpisujemy na pin trzeci właśnie tą wartość. W przypadku, kiedy wciśniemy ten guzik dolny, a moc w danym momencie będzie większa niż 24, czyli wystarczy, że będzie 25, to w tym momencie zmniejszamy ją o 25 punktów i zgaśnie nam zupełnie ta diodka. I ostatni przykład to jest przekaźnik i on jest, niestety wypróbowałem to wcześniej, jednak Digital Pin nie daje rady, także nie możemy użyć tutaj tego przykładu po prostu ze zmianą stanu wzbudzenia. I użyłem tutaj dwóch klawiszy, czyli będziemy mieli display oraz 0, coś tam 0 set, nieważne. Także te dwa klawisze, pierwszy będzie włączał ten przekaźnik, a drugi będzie ten przekaźnik wyłączał. Także w tym momencie za pomocą tego pilota możemy zrobić kompletne sterowanie na przykład do jakiegoś światła, bo możemy to światło zapalać, gasić oraz przyciemniać i rozjaśniać. Ok, no to może wgramy to do Arduino i zaprezentuję działanie tego całości już w tym momencie. Wszystko wgrane, czyli tak, wciskamy, jak widzicie diodka się zaświeca tutaj i gaśnie. Nie wiem, na ile to widać, czy muszę przyciemnić, żeby to dobrze było widoczne w tej dziadowskiej kamerce internetowej, ale jak widzicie zaświeca i gaśnie się, jednak nie jest to demon jasności. Ok, kolejna diodka to jest ten przycisk foto. Jeżeli go wcisnę, to jak widzicie zaświeca się tu dioda z całą mocą i teraz mogę sobie zmniejszać i zwiększać jej natężenie za pomocą tych klawiszy, tutaj zwiększać lub zmniejszać, aż do całkowitego jej wygaśnięcia.
No i kolejna rzecz to jest przekaźnik, który mam podłączony pod klawisze display oraz 0, czyli w momencie, jak pewnie słychać to, w momencie jak wciskam display, to się włącza, a w tym momencie się wyłącza. Jednocześnie ja myślę, że o, tutaj troszkę źle wam pokazałem. O, jak widzicie, załącza się również dioda na samym przekaźniku. I tak jak mówię, niestety niemożliwe było to do wykonania za pomocą zwykłego digitala. Nie wiem, coś tam nie wyrabia się to Arduino. I tak jak mówiłem, próbowałem i Leonardo, i to Uno podrobione i żadne z nich niestety nie dało rady dać odpowiedniej mocy temu całemu układowi. No i myślę, że to by było na dzisiaj tyle. Znalazłem też fajny dokument zresztą któryś z użytkowników i teraz zabijcie mnie, ale nie pamiętam który, jakiś czas temu polecił mi ten artykuł na stronie majsterkowo.pl i tam znajdziecie mnóstwo jeszcze dodatkowych przykładów, bo tam jest jakaś listwa z diodami, którą można przyciemniać, rozjaśniać i tak dalej. Można również za pomocą pilota użyć pilota jako myszki, jeżeli mamy taki kaprys. Także również myślę, że link do tej strony podam pod moim filmem, tak żebyście mieli wszystko w jednym miejscu. No i cóż, i to tyle na dzisiaj. Znowu chyba wyjdzie z tego strasznie długi odcinek. No ale myślę, że w tym momencie definitywnie zakończyliśmy temat tych zabaw z pilotem i więcej nie będziemy już do tego wracać. No i cóż, dziękuję Wam bardzo za uwagę. No i do zobaczenia następnym razem. Jeszcze chciałem wspomnieć tylko o tym, że ruszyła moja strona na Facebooku, także wbijajcie tam, jeżeli macie również Facebooka, by być na bieżąco, no, whatever. W każdym bądź razie dzięki Wam raz jeszcze. Liczę na łapki w górę, na subskrypcje nowe oraz na komentarze. Cześć!